Cześć, z tej strony Paweł. Witam Was już w jubileuszowym 10. odcinku na moim kanale. Zrobimy w nim sobie opening, taki też okrągły, 100 skrzynek małych, 18 big boxów, jednego megaboxa z Trophy Roada oraz megaboxa tutaj za 1500 gwiezdnych punktów, których trochę uzbierałem, mam już ich ponad 3000. Jeszcze zanim otworzymy wszystko, to oczywiście pamiętajcie, żeby subskrybować kanał. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, ale teraz przechodzimy już do naszego filmu. Także na początek zbierzemy sobie coś tutaj za darmo w sklepie. Punkty do Nity i zaczynamy otwieranie. Naprawdę długo gromadziłem dla Was te skrzyneczki, także myślę, że będzie to fajne dla Was. Zaczynamy. Słuchajcie, już w trzeciej skrzynce poleciała nam Jackie, nowa, bardzo rzadka zadymiara. Także tutaj się na pewno cieszę. Tylko 3 skrzynki, a mamy już naszą Jackie. Także wybieram ją do naszego lobby. Zacięła się nasza skrzynka, więc tutaj może na pewno polecić jakiś brawler. Coś się dzieje, nie wiem co. Musimy poczekać na skrzynkę. Dawno się tak nie zdarzało. Ale mamy już naszą Jackie, także jest bardzo spoko. Jak na razie opening na plus, ale zbieranie było naprawdę bardzo dużo. Jeszcze zanim przejdziemy, mamy 90 skrzynek, pokażę Wam prawdopodobieństwo na wydropienie zadymiarza. Także zobaczcie, mamy 97% na monety, 0 i 26 setnych na mityka i 0 i 3 setne na legendę i 2% na gadżet. Pokażę Wam jeszcze, jakich ja mam zadymiarzy. 29 z 34. Tutaj nie będę już wszystkich wymieniał, mam takich. Do odblokowania pozostają te, ale niestety z openingiem nie mogłem czekać do wydania zadymiarza kiełek. Ale myślę, że kiedyś zrobimy sobie na niego polowanie. Przechodzimy dalej do naszych skrzyneczek.
Pierwsze 3 gemy. I już mamy 1/5 otwartą. 20 skrzyneczek za nami. 3 gemy. I token doubler. Bardzo dużo tutaj leci tych punktów do Jackie. Już otworzyliśmy prawie połowę skrzynek. Mamy 5 gemów. Pamiętajcie też o odcinku z widzami, bo już niedługo będziemy zaczynali nagrywać, jeszcze nie wiem kiedy, ale będziemy to robili. Mamy już połowę naszych skrzynek, także możemy ponownie sprawdzić prawdopodobieństwa. Na legendy nam podskoczyło do 0,04. Nareszcie pozostało w miarę niezmienne. Trochę słabo, jakby jedna postać poleciała. No ale dobre i to. 200 token doublera. 5 gemów. Teraz już chyba tikety nie lecą. 200 token doublera. Kolejne 200 token doublera. 3 gemy.
200 token doublera. Już strasznie dużo mam tego token doublera. Myślę, że już z 1000. Zobaczmy sobie. Jest 1000 token doublera. Prawdopodobieństwo na legendę chyba troszeczkę urosło i oczywiście wierzę w to, że wypadnie nam ona dzisiaj. Kluby. W klubach nie jestem na razie żadnym, ale będzie klub dla widzów razem ze mną. Także będzie informacja w którymś filmie, że zakładam po prostu klub. Ale póki co klubu nie ma. Ostatnie 20 skrzyneczek zostało. 3 gemy. Bardzo szybko to przeleciało. 200 token doublera. Mamy ostatnie 15 skrzynek. Także już niewiele pozostało. Mamy jakiegoś 8-bita, bula. 3 gemiki. Już mam 3000 golda. Jeszcze nie mam, ale zaraz mi to powinno dobić. Sorki. No i mamy wszystkie małe skrzynki otwarte. Jedna postać z nich poleciała, Jackie. I przechodzimy sobie do naszych big boxików. 8 gemów. 3 gemy. Świeci nam się jedyneczka, a tylko 2 itemy były. Jest to gadżet do Leona, miotacz klonów. Także tutaj na pewno się cieszę. Dwa przedmioty, w tym gadżet, słuchajcie. I to jest bardzo fajne. Sorry. Lecimy dalej. I 3 gemy kolejne.
Kolejne 3 gemy. Otwieramy sobie dalej. 3 gemy. I ostatni big boxik. I 200 token doublera na koniec. Teraz oczywiście zobaczymy sobie dalej, jakie mamy prawdopodobieństwo na na przykład legendę. Jest to 0,05%, także ja się naprawdę bardzo bym chciał, żeby wypadła ta legenda. I trzymajcie kciuki. Zrobimy tak, jeśli dacie łapkę w górę, to znaczy, że wypadnie legenda, także zostawiamy, macie na to 2 sekundy i otwieramy skrzynkę. 3, 2, 1, lecimy. Jest nasz megabox, otwieramy. Mamy niestety 5 przedmiotów, mieliśmy Dynamike'a, 8-bit, Pam, Tick i Leon. I 3 gemy na dodatek. Także pierwsza mega skrzynka otwarta. I ponownie sprawdźmy sobie prawdopodobieństwo. Jest to 0,0559. I otwórzmy sobie naszego megaboxa. I niestety mamy 5. 270 monet, 9 punktów do Emz, 16 punktów do B, 27 punktów do Daryla, 27 punktów do Gina i 54 punkty do Tary oraz 6 gemów. Mamy teraz 60 gemów, także możemy kupić tego megaboxa z oferty specjalnej, ale przedtem jeszcze kupię sobie punkty do Bibi. I powinniśmy ją sobie ulepszyć, ale to zrobimy zaraz. I ostatni raz sprawdzam prawdopodobieństwo. Jest ono takie same, także teraz myślę wypadnie już ta legenda. Lecimy. Jest niestety 5 przedmiotów i mamy 227 monet, 10 punktów do Bu, 25 punktów do Penny, 25 punktów do Pama, 32 punkty do MZ i 36 punktów do Daryla oraz 22 gemy. 22 gemy. Naprawdę udanie z tymi gemami. Nie tak dużo nam zleci, mamy nadal 30 gemów.
I myślę, że to by było chyba na tyle w tym filmie. Jak widzicie, wydropiłem Jessie oraz gadżet do Leona. Miotacz klonów. Przejdźmy sobie Leonem do lobby. I oczywiście dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Oczywiście wielki szacun dla tych, którzy oglądają film do końca. To jest dla mnie naprawdę miłe. I oczywiście dziękuję Wam i widzimy się w następnym filmie. Cześć!